Ufajmy Panu, szczęść Boże. Pozdrawia Was, kochani, Aneta Barcik z Myśli Boża. Jestem wokalistką i reżyserem i zapraszam Was na przygodę Waszego życia na rok 2024, na wspólne czytanie Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. U mnie ten dzienniczek, wiecie, już jest taki mocno rozpisany. Troszkę go tam studiuję. I dlaczego chcę go z Wami czytać? Ponieważ jest miłość. <laughs> Jest miłość, jest radość, jest szczęście i źródłem tej miłości jest Pan Jezus. Właśnie znowu wczoraj Pan Jezus mi pokazał, że On jest moją największą miłością. Czasami pragniemy tej miłości ludzkiej, prawda? A ona czasem jest nieodwzajemniona albo nie tak głęboka, jakbyśmy pragnęli. A tu przychodzi Pan Jezus, tuli do serca, mówi: kocham Cię, jesteś moją księżniczką, jesteś najważniejsza dla mnie i tak dla każdego. Dla każdej kobiety i dla każdego mężczyzny. Pan Jezus jest tym źródłem miłości i takiego całkowitego spełnienia. Kochani, nie wiem, czy zauważyliście, ale nasze barwy narodowe, biały i czerwony, to są te same kolory jak kolory Pana Jezusa Miłosiernego. Popatrzcie. Jezu, ufam Tobie. Ten sam biały i czerwony, te strumienie. Myślę, że to nie przypadek. Myślę, że my, Polacy, mamy po prostu trwać przy Bogu, trwać przy prawdzie, prawda nas wyzwoli i nieść tą dobrą nowinę dla całego świata i umacniać się wzajemnie. Niektórzy obudzili się po prostu w innej Polsce, nie wiemy jak się tutaj odnaleźć, ale my mamy być po prostu tym światełkiem w ciemnościach i mówić wszystkim o miłości Boga. A cała miłość Boga sprowadza się tak naprawdę do jednego zdania. Jezu, ufam Tobie. O tym pragnę Wam opowiedzieć. Do zobaczenia w następnym odcinku.